W swoim archiwum znalazłem notatki filmowe z podróży do angielskiego miasteczka King's Lynn sprzed niemal trzydziestu lat. Zapewne wielu naszych rodaków od tego czasu osiedliło się w tym mieście. Ciekaw jestem, jak wiele zmieniło się w hrabstwie Norfolk, a szczególnie w samym King's Lynn. Jeśli uznacie za stosowne, to napiszcie w komentarzach, będę bardzo Wam wdzięczny. Pamiętam, jak moi rozmówcy sprzed trzech dziesiątek lat szczycili się, że właśnie tutaj urodziło się i spędziło swoją młodość wielu słynnych obywateli, jak chociażby George Vancouver, wielce oddany i zasłużony odkrywca i podróżnik, dał nazwę wyspie Vancouver u wybrzeży Kanady. Kolejny to George Russell, słynny kierowca Formuły jeden i wielu innych rajdów. No i bożyszcze kolejnych pokoleń Roger Taylor, utalentowany muzyk, multiinstrumentalista i jeden z najlepszych perkusistów, członek zespołu Queen.
Na zdrowie!
Dziękuję za Wasze zainteresowanie się tym filmikiem i tradycyjnie zachęcam do klikania na inne moje przykurzone notatki filmowe z różnych krajów.